Marta Jabłońska, prezes związku, czyli organizatora głównego tego wydarzenia. Pani Marto, jakby pani mogła opowiedzieć, dlaczego właśnie Kuźnia Raciborska?
Przede wszystkim dlatego, że tutaj są wspaniali, wspaniali ludzie, wspaniali koordynatorzy, którzy pomagają nam stworzyć tak piękny event.
Mhm.
Stąd ta decyzja, że chcieli z nami podjąć się tego dużego wyzwania, jakim jest organizacja mistrzostw tego okręgu.
Mhm. I jak pani odbiera po tym pierwszym dniu y, tych emocjonujących y, już tańców? Y, sprawdziło się to miejsce, tak? Czy jak pani ocenia?
Bardzo się sprawdziło, chociaż jest to dopiero początek naszych zmagań, ponieważ jesteśmy raptem po ceremonii otwarcia i wyników z pierwszej części, z pierwszego bloku tanecznego.
Mhm. Mhm.
Jest cudowna atmosfera, zawodnicy są bardzo dobrze przygotowani przez swoich trenerów, a mamy tutaj trzydzieści pięć zespołów z województwa śląskiego i opolskiego, których przygotowują łącznie czterdzieści dziewięć trenerów. I ukrywam, że Kuźnia Raciborska ma tutaj już swoją wieloletnią tradycję, ponieważ jest organizowany tutaj turniej sportu mażoretkowego Małej Sceny. Dlatego też ogromne zaufanie i polegaliśmy na ogromnym doświadczeniu wieloletnim koordynatorów, między innymi tutaj pani Ilony Świerczek oraz pani dyrektor Anny Kijek.
Mhm.
Sprawdziło się to tutaj rewelacyjnie, pomimo tego, że jesteśmy bardzo młodym związkiem sportowym mażoretek, ponieważ otworzyliśmy się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mhm. Mhm. No i myśli pani, żeby jeszcze tu, że jeszcze kiedyś wrócicie do tej kuźni, do tej hali?
Oczywiście, że tak.
Mhm. Dziękuję.